W Szkole Podstawowej nr 34 w Rybniku w ramach unijnego projektu Szkoła Dobrych Pomysłów zorganizowano już po raz drugi Festiwal Nauki, tym razem z języka angielskiego. Wspomniane przedsięwzięcie jest nietypową formą nauki języka obcego z wykorzystaniem działań artystycznych i zapoznawaniem się z inną kulturą. W trakcie imprezy mogliśmy podziwiać efekty działań twórczych. Przedsięwzięcie przerosło najśmielsze wyobrażenia organizatorów. W ramach imprezy placówki oświatowe uczestniczące w projekcie przygotowały wybrane w sposób losowy stoiska informacyjne dotyczące różnorodnych państw anglojęzycznych. Zatem oprócz tych powszechnie znanych, jak Anglia, Irlandia czy Stany Zjednoczone, mogliśmy oglądać stoiska takich egzotycznych i bardzo odległych krajów jak Filipiny, Wyspy Dziewicze, Rwanda, Sri Lanka i wiele innych. Podczas festiwalu uczniowie przygotowali prezentacje w PowerPoincie, występy sceniczne oraz plakaty czy budowle. Festiwalowi towarzyszyły występy artystyczne przygotowane w języku angielskim. Zarówno animacje kulturalne, jak i oryginalnie zaaranżowane stoiska były oceniane przez specjalnie powołaną komisję, która nie miała łatwego zadania. Na uwagę zasługuje ogromna dbałość o szczegóły. Na poszczególnych stoiskach można było znaleźć potrawy i napoje, które nierozerwalnie kojarzą nam się z poszczególnymi krajami. Nie brakowało także interesujących opisów miejsc godnych odwiedzenia i tym podobne. Festiwal zorganizowali wspólnie Wydział Edukacji Urzędu Miasta Rybnika i Szkoła Języków Obcych Brytania przy wydatnej pomocy dyrekcji, nauczycieli oraz uczniów rybnickich szkół podstawowych. Dodatkowe informacje na temat projektu znaleźć można na stronie internetowej www.szkoładobrychpomysłów.pl.